Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to pierwszy odcinek, nie z serii, ale ogólnie pierwszy odcinek, jaki ja nagrywam, first look. Znaczy, no nie pierwszy w życiu, jakby, no wiecie, że pierwszy first look jakby, który ja nagrywam. I to jest first look z The Sims 4 Wiejska Sielanka. I wiem, że to wyszło. Ja to wrzucę jutro, ten odcinek, czyli 24, bo nagrywam to dzisiaj, bo dzisiaj dostałam, a już potem nie będę miała szansy. Poczekajcie, skończę najpierw jedną rzecz, że jakby to wyszło 22, a ja to wrzucę 24, ale po prostu wcześniej tego nie miałam i normalnie bym miała 22, bo bym sobie po prostu poszła do sklepu, ale nie było mnie w Warszawie, więc, a tu nie ma takich sklepów jak, nie wiem, jakieś, no, generalnie są sklepy spożywcze tutaj na wsi, więc no. A dlaczego jakby muszę teraz to nagrać? To dlatego, że po prostu już jakby moja mama przyjechała, która właśnie przywiozła mi płytę i to dlatego mówię wam, że jakby musiałam mieć płytę, mogłam sobie przez Allegro kupić czy coś, ale po prostu to te cyfrowe wersje kosztowały po 30 zł więcej, jak patrzyłam, więc stwierdziłam, że nope. I kupiłam po prostu po najniższej cenie, jaką znalazłam, i mama mi przywiozła w płycie, bo akurat to była najniższa i tak wyszło. No, więc jakby jest już tutaj tłum, bo wcześniej byłam ja, Kacper, babcia i dziadek, a teraz jest jeszcze dwie dodatkowe osoby, czyli moja mama, no i oczywiście, no wiecie. I jeszcze jakby za chyba teraz to już z godzinę czy półtorej godziny przyjedzie jeszcze mój wujek, moja siostra i moje dwie kuzynki, więc to nie chodzi o to, że jakby oni koniecznie będą robić głośno, tylko po prostu jakby to będzie 10 osób. I ten dom co prawda jest duży, ale my na górze będziemy mieszkać w 8 z tych 10, więc jakby po prostu... I do tego jeszcze to są 3 psy i 2 koty teraz, więc po prostu będzie taki tłum, tak głośno, że ja nic nie zrobię, kompletnie nic nie nagram, po prostu skupić się nie będę mogła, żeby książkę poczytać, więc muszę to teraz nagrać, ale nie, że się śpieszę, bo mam jeszcze te półtorej godziny, zanim oni dojadą, <laughs> więc spoko. No, więc czytamy, co jest napisane. Pewnie wy już przeczytaliście, jak ja tutaj ględziłam, ale dobra. Ten odcinek może być trochę długi, bo nie chcę robić dwóch. Bo w ogóle nie oglądam jeszcze żadnego first looka, żeby nie było. Więc <laughs> będę lamić pewnie. Może zrobimy... W sumie, może zrobimy z tego serię, bo pewnie w jeden odcinek nic się nie da przejrzeć. Dobra. Hoduj zwierzęta i przyjaźnij się z nimi. Kurczaki i krowy mogą zaopatrywać się w jajka i mleko. Lamy dają wełnę, którą można wykorzystać... To chwila. Co? A to już będzie tak, że tak jak na zdjęciu, że to... Wow, ale fajnie. Dobra. Tylko nie daj się opluć, dzikie ptaki pięknie śpiewają, a króliki biegają dookoła. Uważaj tylko na złośliwe lisy. Lisy są słodkie. Żyj z tego, co daje natura.
Świeże jest najlepsze, niezależnie od tego, czy chodzi o własny plony simów, żywność zebraną w lesie, czy produkty z wiejskiego targu. Masz ochotę na wyzwanie? Wyhoduj olbrzymie rośliny użytkowe i weź udział w konkursie na jarmarku w Finchwick. Ciesz się życiem na wsi. Henford on Bagley położony jest w malowniczym wiejskim obszarze, gdzie wszyscy się znają. Spakuj koszyk i udaj się na piknik lub daj się ponieść haftowi krzyżykowemu. Ale to z tym... Chociaż nie, no dobra, bo w Łuczkowej historii to było chyba o... Nie o szyciu, tylko... Chwila, bo to jest haft, a tam to było właśnie o szyciu, czy... Nie, nie, dobra, nie znam się na tym. Poznawiam mieszkańców w pubie u Gnoma i dowiedz się czegoś o miasteczku od swoich sąsiadów. Ciesz się prostym życiem. Czerp korzyści z lepszej jakości jedzenia dzięki wyzwaniu parceli Proste życie. To nowe wyzwanie parceli będzie wymagało od simów wykorzystywania tylko świeżych składników do przyrządzenia posiłków. Czy twoi simowie mają ochotę na wyzwanie? Dobra. I tak. Oj, nie wczytaj grę. Jakby co, żeby nie było. To są jakieś tam moje rozgrywki, a to nie, że ja gram tam kimś, tylko na tym sobie po prostu mody kasuję, bo no jakoś muszę to robić, co nie? I dobra, stworzymy sobie sima.
Febene Lebo.
Myślę, że postaram się jakoś to ładnie zrobić, ale przez to, że nie mam czasu, to po prostu zrobimy tak najbardziej basicowo. Więc dobra, spadaj mi z tym. Twarz zrobimy ci tą taką pierwszą. Dobra. I zobaczymy, czy jakieś włosy doszły. Bo generalnie chcę stestować ten dodatek, więc wydaje mi się, że to będzie seria, bo jakby... O, ona ma nowy tatuaż. No, nawet tatuaż nie nowy, powiedziałam jakby co, bo wiem, że to mogło tak zabrzmieć. O nie! Oni chyba przyjechali! A to by przypał. Dobra, mam nadzieję, że jakby nie wpadną tu i nie zaczną się drzeć, bo po prostu umrę, szczerze mówiąc. Serio, bo strasznie chciałam nagrać ten first look, bo to jakby, no, tak jak mówiłam, pierwszy mój first look w życiu, więc możecie jakby słyszeć ich. Ja oczywiście sobie wesoło mówiłam, że no mam jeszcze godzinę. I tak, wyszło jak zawsze. Ale to jakby nie jest nikogo wina, to jest moja wina, bo pewnie po prostu ja źle spojrzałam na zegarek, bo ja tak po prostu, szczerze mówiąc, to ciągle mówię szczerze mówiąc. Nagrywałam ostatni odcinek z Minecraft Survival i mówiłam, że ciągle mówię, mam takie fazy, że mówię coś ciągle i teraz mam widocznie szczerze mówiąc. I po prostu Jakby nie patrzyłam, jakby która jest godzina. W ogóle dlaczego? Ja bym chciała, żebyś była blondyną, dobra. Nie patrzyłam, która jest godzina, więc po prostu jakby ja zwaliłam, bo nie patrzyłam, która jest godzina. Jak mieli być za 3 godziny, więc po prostu pewnie 3 godziny minęły, ja nawet nie zauważyłam. Jeszcze dodatek musiał mi się ściągnąć, wiecie. Nie to. Zapomniałam, sorry. Tak z przyzwyczajenia. Dobra. I teraz tak. Jeśli ktoś tu wpadnie na górę i zacznie się drzeć, to po prostu wyłączę mikrofon, więc... <laughs> Dobra. Nie, takie to się nie bardzo... A, to wygląda... No nie, nie pasuje ci tak. No sorry, ale nie. Te spodnie. Bo chciałam jej dać takie ubranie... A, w sumie nawet nie wygląda źle. Chciałam jej dać takie ubranie z dodatku, wiecie, żeby było jakby na temat, nie? Nie to znowu. Żeby było na temat. Z tym, że no po prostu jakby ja zazwyczaj używam modów, więc po prostu to jest dla mnie trochę nowe. No, może być tak. I zobaczmy, czy są jakieś te, bo w sumie nie patrzyłam. Pakiety. Niebieska sielanka. Ja będę teraz trochę ciszej, bo właśnie chcę usłyszeć, jeśli będą tu krzyczeć. Czarny? Nie, różowy był dobry. Tylko nie wiem, przy tym ci bym jakoś zmieniła fryzurę na taki... O, może coś takiego? O, widzicie? Od razu jest bardziej fancy. Nie, dobra, nie wiem, co jest w tym fancy, ale... Nie, dobra, w kratkę lepiej wygląda, mimo że ja nienawidzę kratki, ale... Lepiej wyglądam, dobra. I tu idę może czarne? Niekoniecznie, takie? Niezbyt, takie? Dobra, takie pasują. Postaram się tak na szybko ubrać, bo no, z tego co widzę nie ma, więc tu szybko ogarnę, tak, masz to. I po prostu masz jeszcze to, bo nie chcę jej tak bez stroju zostawiać, bo jeśli to będzie rzeczywiście seria, a nie wiem jeszcze, czy to będzie seria, chyba zrobię jednak z tego serię, tak mi się wydaje, to po prostu ona musi mieć wszystkie ubrania, a ja wiem, że jestem zbyt leniwa, żebym to zrobiła po nagraniu, więc po prostu nie, ten kolor mi nie pasuje. Więc muszę to po prostu zrobić teraz. Więc ten odcinek będzie po prostu pewnie z ubierania jej. No ale cóż, trudno. A, może nawet... Nie, dobra, wróćmy do tego. To było lepsze, rzeczywiście. I czy może jest jakaś piżamka?
U, to wygląda słabo, no ale dobra, rzekło się słowo, to niech będzie z dodatku, ale nie, kapci nie będziesz nosić. Kto chodzi w kapciach spać, no? Znaczy ja rozumiem, że ludzie jak myją się, to potem chodzą... Oj, zdjęłam mi włosy, sorry. Jak się myją, to potem mogą chodzić w kapciach, aczkolwiek ja akurat tego nie robię. W sumie nie wiem czemu, ale jakoś tak nie wiem, nigdy nie czułam za bardzo potrzeby. W sensie nawet jak mi się uwalą stopy, to po prostu je strzepię. To takie dość. Znaczy nadal wygląda trochę jak tak piżamkowo, ale takie bardziej fancy. Fancy <laughs> piżamkowo. O nie, co ja w ogóle gadam. Jakby po prostu sobie strzepuję nogi. Nie wiem, pewnie może to ktoś uznać za niehigieniczne, ale u mnie w domu, mimo że mamy dwa koty i psa, to jakby nigdy za bardzo nie było jakoś tak pełno. Tak tylko zobaczę, czy... A, dobra, nie. Nie, no dobra, zobaczę, czy nie ma jakiegoś, bo tam było, ale tu zobaczę, czy nie ma na pewno jakiegoś nowego stroju, ale chyba, no właśnie nie ma. Co ja mówiłam? A, że nigdy jakby u nas w domu nie ma takiego syfu na tyle, żeby trzeba było strzepywać, ale teraz na przykład no, jak jestem u babci, to tutaj po prostu są dwa psy, które bardzo lnieją, bo mój pies ma włosy, więc jej po prostu nie wypadają. Znaczy, no wiadomo, jak się ją wyczeszę, wtedy jej wypadają, ale normalnie tak samej z siebie to... Więc... Dobra, to jest dziwna sytuacja, ponieważ minęło już 5 minut, a jeszcze nikt nie wpadł mi do pokoju krzycząc: cześć Zuziu, jak miło cię widzieć. Albo nie miło, no zależy. A może ja po prostu jestem głucha. Nie no, jestem pewna, że tam się ktoś witał z kimś. Nie, to mi nie pasuje, sorry, ale Tak? Biało może. Tak, lepiej. Masz to? Czarne? Białe? Nie, czarne. No. Co ja mówiłam wcześniej? Się pogubiłam. O, kolczyki, fakt, kolczyki. Ale nie, moje simki raczej nie noszą kolczyków. W sensie czasami daję jakiś tam makijaż, ale kolczyki, Po prostu nie. Dobra, dam sweter, mimo że nie lubię swetrów ja nosić, ale czemu moja simka miałaby nie lubić, to nie jest żaden problem. Po prostu ja nie lubię swetrów. To nie znaczy, że każdy musi nie lubić, no każdy jest inny. Może takie? Kalosze? Tak, myślę, że kalosze są świetne. I w związku z tym, że jesteś na wsi, to muszę ci dać jakieś wiejskie nazwisko. A więc ty będziesz... O Jezus, jestem tragiczna w wymyślaniu. Serio.
Kurde, serio nie wiem. O nie! Dobra, to będzie Aniela. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że to musi być Aniela. I damy jej nazwisko... O Jezus. Nie wiem. Farmer? Nie, to takie strasznie basic. Może... Czekaj, wieś. Wieś. O, wiem, to będzie Aniela Chicken. <laughs> Co za głupia. Jezus, jak ja jestem głupia. O, dobra, jest nowa aspiracja, musimy ją na pewno mieć. Gdzie jest nowa cecha? Nie wiem, czy to jest nowa cecha, ale mi się nie podoba, więc nie będziemy jej brać. Bo wydaje mi się, że cechy raczej... A nie, no dobra. Czasami dochodzą, no bo miłośniczka psów, kotów to dochodzi z tego. Ale my jej damy takie wesołe cechy, żeby była wesoła. Ma lubić naturę, bo będzie mieszkać na wsi. Gdzie to jest? Gdzie masz lubić naturę? Masz, proszę. I aktywna, bo pewnie będziesz tam biegać. O nie. Jak ja mogłam nazwać Sima Aniela Chicken? Znaczy, no nie, że jest coś źle, ale szczerze mówiąc, jakby nigdy nie słyszałam o kimś, kto tak ma na nazwisko. Więc, no ale spoko, dobra. Okej. Więc tak, to był pierwszy odcinek stworzenia Sima. Myślę, że teraz jeszcze się wprowadzimy i skończymy odcinek. I to będzie pierwszy odcinek z tej serii. To będzie pewnie taka miniseria. Myślę, że będzie trwać góra 20 odcinków, bo zazwyczaj u innych trwa to 10 odcinków, tylko że inni nagrywają odcinki po pół godziny, a ja dwa razy krótsze, więc no, damy wiosnę, no bo nie wiem, ja zawsze jak zaczynam daję wiosnę, no bo wiem, że jest nowy ten, Henford on Bagley, co? Ja w ogóle, znaczy czytałam to już wiem, ale okej. Aha. Czyli to jest wolno. Aha. Ej, no jest mi, dobra, na to mnie stać. Szczerze mówiąc, stać mnie tylko na to i na to, gdzie tu nie mam tego. Więc no dobra, weźmiemy to, bo jednak wolę mieć domek, nie? A jakie były te wyzwania? Dzikie listy i proste życie? Dobra, nieważne. Dobra. Obejrzymy sobie w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. W opisie jest link do kanału Kacpra i Michała. Na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!